Twarz.
Pokaż twarz.
Ja usiądę.
Oj, dał nam jeszcze zeszyt kolejny. Okej, Wojanowice zeszyt.
Daj mi.
Nice, proszę, to ja już mam. Dobra, pokazuj twarz.
Ej, może.
Trybie now, trybie now. A.
Zasłonił się.
Nie, nie zasłaniaj! Co się dzieje? Ej!
No siemanko!
A, to jest... Dobra, no najwyżej idź tam sprawdź, czy to jest ta owieczka, chyba nic się nie stanie, nie? Ja to muszę wyrzucić tak.
Czekaj. Czy to owieczka Lucy?
Napisał, jak nie zadziała, to znaczy, że to nie jest cenne.
Wojtek.
Okej, no to raczej pewnie będzie cenne.
Okej. Dobra. I co teraz? Wrzucasz?
To dobra, ale to... Ale dobra, to ale czekaj, napiszę, ale obiecujesz, że nie zniszczysz Wojanowic? Okej.
Broń Boże, nie możesz ruszyć Wojanowic. Najlepsze miasto w Minecraft.
Nie wiem. No dobra, i tak nie mamy innej opcji, bo jeżeli ten nie wrzucimy, to on teraz i tak zniszczy je teraz. Dobra, mu nie ma co ufać, a po drugie, no nie mamy innej